Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Cities Skylines. W poprzednim odcinku powstało troszkę linii tramwajowych, a dzisiaj chciałbym jakoś zagospodarować to miejsce, żeby tutaj powstała jakaś taka dzielnica apartamentów z pięknym widokiem na ten ocean, na to morze, na, na te wyspy, więc coś takiego dzisiaj by powstało. Wy oczywiście możecie zostawić łapkę w górę. Przed odcinkiem już sobie tutaj troszeczkę ten teren wyrównałem. Tutaj też go tak wygładziłem, więc jakoś źle to nie wygląda. No i ja bym po prostu przedłużył tą drogę gdzieś tutaj na dół. Tutaj jakieś drogi takie osiedlowe bym porobił, połączenie z autostradą, też kiedyś ta droga mogłaby gdzieś pójść na przykład na tą wyspę, więc czymś takim właśnie chciałbym się dzisiaj zająć. Czyli biorę sobie tą drogę, pierwsze co, to nie wiem czy za daleko troszkę nie wystaje, możliwe, że nie, możliwe, że nie, chwilkę sobie tylko przyciąganie tutaj włączę. No i gdzieś coś takiego, coś takiego chyba, dobra, i teraz jakiś prosty fragment tutaj na dół. Okej, w sumie tutaj mogę sobie to wyburzyć, tutaj jakiś zakręt jednak wolałbym jeszcze zrobić, na przykład gdzieś, gdzieś w tą stronę, troszkę stroma tutaj ta droga będzie, no ale jednak no jakoś trzeba tam dojechać, ewentualnie jeszcze można sobie próbować to wygładzić, na przykład zaznaczę sobie te tutaj punkciki po kolei. Ok, powiedzmy, że gdzieś tak stąd i wyrównanie pochyłe, dobra. Troszkę mi się tutaj ten teren poniszczył, ale to wystarczy, że lekko sobie go tutaj wygładzę i myślę, że to będzie dużo lepiej wyglądało, jak ta droga właśnie taka bardziej gładka będzie. W ogóle ostatnio zacząłem też nową serię live'ową z Cities Skylines, więc jak ktoś z was jeszcze nie widział, to są zapisy z live'ów na kanale, więc, więc można sobie zobaczyć, jak, jakie tam miasto buduję. Okej, czyli jakiś właśnie tutaj wjazd na to osiedle z tamtej strony, z, z góry, to znaczy też właśnie nie chciałbym, żeby wszystko tutaj z góry jeździło, bo tutaj się robią dosyć duże korki. Też później, w późniejszej części odcinka postaram się jakieś wasze pomysły z Discorda wykorzystać, jakieś tutaj skróty porobić, żeby, żeby to się tak nie korkowało, więc oczywiście możecie też dołączyć do Discorda, linka macie w opisie. Możecie tam pisać właśnie swoje pomysły. No a teraz jakąś taką drogą, myślę, że właśnie taką bardziej ozdobną, można by gdzieś tutaj przy tym, przy tej górze poprowadzić właśnie ją jakoś jakimś takim łukiem. Ok, ok, no i tutaj jakoś podobnie, gdzieś przy tej nierówności, jakoś tak jeszcze mogę sobie sprawdzić, no mniej więcej jeszcze się najwyżej to wygładzi tutaj prosto do tej drogi. Może, może to będzie wtedy jeszcze bardziej gładkie. Ok, i tutaj też, no tutaj już może troszeczkę za bardzo to zrobiłem. Tutaj po tej stronie wolałbym, żeby to jeszcze równe było, coś takiego. Tutaj, a nie tak, nie tak, nie tak. I tutaj minimalnie jakoś to wygładzić. No więc tak jakoś bym zaczął budować to osiedle. W sumie mógłbym to sobie od razu podłączyć do tej autostrady, ale to już zrobię może w przyspieszonym tempie.
Okej, udało się zrobić coś takiego, troszkę w innym stylu, żeby wszędzie nie były takie same skrzyżowania. Myślę, że no nie wiem, jak tu będzie jakiś wielki ruch i to nie będzie działać, będzie trzeba to zamienić. Też zostawiłem sobie tutaj tą drogę na przyszłość, żeby tam gdzieś na tą wyspę ją poprowadzić. Na razie może taka troszkę, troszkę krzywa jest, ale mniejsza z tym. Byle działało to wszystko, czyli po prostu zwykłe takie rampy z autostrady, jakieś rondo, tutaj też tak zrobiłem, żeby troszkę łagodniej było. Ewentualnie jeszcze sobie to poza odcinkiem powyrównuję, żeby to troszeczkę ładniej wyglądało. Okej, w takim razie mamy tutaj jakiś ułatwiony wjazd. W ogóle tu coś się, widzę, że z daleka psuje, ale to już nieważne. Właśnie ten korek pociągów, ja sobie to też zauważyłem, że tutaj jest, na tym skrzyżowaniu jest problem. I teraz, jeśli ja, nie tym, tylko na przykład usunę sobie jeden pociąg, na przykład ten, No, to ten wtedy jedzie. Przez chwilę jadą, a potem znowu, znowu jest problem, więc nad tym też będzie trzeba się zastanowić, co tutaj zrobić. Ale, ale mniejsza z tym w tym momencie. W tym momencie myślę, że jednak ważniejsze jest to, żeby zbudować to osiedle. No właśnie, tutaj pełno tych problemów też przez te korki na drodze, ale, ale to, to <laughs> jeszcze chwileczkę. Chciałbym jednak zacząć to osiedle dzisiaj jakoś robić. Więc jakąś taką drogę właśnie ozdobną z drzewami. Dobra, może kawałek dalej, żeby też tutaj do tego podniesienia, bo to jeszcze pewnie będzie trzeba nad tym popracować. Także na razie po prostu poprowadzę sobie drogi gdzieś w tą stronę. W sumie tutaj też można by jakieś rondo zrobić, takie po prostu już rondo osiedlowe. Myślę, że takiej wielkości ono by mogło być, nie musi być właśnie jakieś super wielkie. Ewentualnie o jeden większe mogłoby być, o jeden większe, żeby, żeby to troszeczkę lepiej działało. I rondo tylko, że chwila, rondo tylko, że o jeden większe. Czy to było tak? Tak, okej, więc niech ono sobie troszeczkę większe będzie. I może teraz zrobię sobie tutaj podobnie jak na tym mieście, które buduję na live'ie, czyli nie tak, czyli lekkie wzniesienie na rondzie, mówię lekkie wzniesienie, leciutkie wzniesienie, nie tak, jeszcze, jeszcze lżej. Okej, powiedzmy, może jeszcze sobie to troszeczkę tutaj wygładzę. No to, to może już za bardzo. Chwilka, nie tak, okej. Okej, więc lekkie wzniesienie na rondzie. Te drzewa sobie tutaj pousuwam i w sumie zrobię to chyba dokładnie tak jak właśnie w tym mieście live'owym. No jak ktoś nie oglądał, no to, to nie wie, o co chodzi. Więc tutaj na środku jakieś drzewo jedno bym sobie postawił. Coś takiego, a coś z tych większych, coś z tych większych jednak. O właśnie, coś takiego tutaj na górce bym sobie postawił. I teraz naokoło po prostu ozdobiłbym to jeszcze taką tutaj roślinnością. W ogóle ja mogę włączyć grę, niech, niech te samochody sobie tam jeżdżą. No, takie, takie rondo właśnie na wjeździe na to osiedle. Myślę, że to będzie jakoś chociaż troszeczkę ciekawiej wyglądać. I teraz to trzeba by jakoś podłączyć może do tej drogi. To ja bym sobie już zrobił jakimś, jakimś takim łukiem. Okej, to gdzieś tam w tamtą stronę zobaczymy, jak to się podłączy. Na razie może ja się zajmę po prostu tą stroną. Więc jakąś tutaj podstawową siatkę tych ulic, może z takiej troszkę ozdobnej ulicy, może, może bez drzew, może bez drzew też jednak niech, niech te ulice tutaj troszkę różne będą. Okej, coś takiego. Teraz gdzieś stąd, chwilka może. Czy jak ja bym to zrobił tak, to tu bym jeszcze coś zmieścił. No tutaj będzie troszkę ciężko, więc może ja to dam po prostu na środku, żeby to troszeczkę ładniej wyglądało, powiedzmy, że coś takiego. Ok, teraz jeszcze stąd jakąś ulicę, gdzieś tak dotąd. Też tutaj są te tory, więc to bym chciał mieć jakoś tak oddzielone pewnie jakimiś sklepami, więc przy samych tych torach będą jakieś sklepy. To też właśnie są tory tej kolei przemysłowej raczej niż tej miejskiej. Także no, może być troszkę głośno. Okej, to sobie zrobię tak teraz stąd jakąś drogę w ten sposób i tutaj mógłbym ją łukiem połączyć z tym. Mam nadzieję, że tutaj nie będzie za dużo skrzyżowań, że, że jakoś, że jakoś no, z tymi korkami tutaj wielkiego problemu nie będzie. No i teraz gdzieś tą drogę jeszcze tutaj. Stąd można jeszcze jakiś odjazd zrobić. Chyba się nie będę z tamtym łączyć też, żeby właśnie nie przesadzić. Tutaj coś takiego, tutaj bym to raczej zrobił w ten sposób, tylko właśnie może tą drogą. Tą drogą prawie dziewięćdziesiąt stopni, to też myślę, że już mniejsza z tym, to sobie podłączę tutaj. Ok, więc taka podstawowa siatka tych ulic jakaś powstała, więc teraz woda, dosyć ważna rzecz. Ok, także wszyscy powinni mieć wodę. Teraz jeszcze, zanim zacznę tutaj budować jakieś budynki, to mogę sobie podprowadzić pod drogą jakiś prąd, powiedzmy, że tutaj gdzieś do tego ronda i może jeszcze w tą stronę, jakoś tak i tak. Ok, no i można by zacząć od jakichś pierwszych rzeczy, na przykład jakąś szkołę podstawową mogę im tutaj w okolicy ronda postawić, bo zapotrzebowanie na to jest. Jeśli chodzi o szkołę średnią, też myślę, że warto by było, żeby jednak taka szkoła średnia się tutaj gdzieś znalazła. Myślę, że gdzieś, że gdzieś tutaj niech sobie to będzie. Uniwersytetu może na razie nie będę im tutaj jakiegoś dawał. Także może zacznę gdzieś tutaj obok tego ronda, tylko że wyłączę sobie może te kratki tutaj na samym rondzie, żeby mi się te obok nie psuły. W ogóle na tym rondzie można by jeszcze poustawiać te znaki. Na razie wielkiego ruchu nie ma, ale to, to się może zmienić. Ok, także znaki ustawione i teraz przy samym rondzie to ja raczej bym chciał mieć jakieś, jakieś sklepy, też nie ma co robić mieszkań przy samym rondzie. Ok, także jakieś tutaj większe sklepy mogą być, tutaj aż do tej szkoły. Na tej drodze może nie będę już robić, bo to jednak jest taka droga wyjazdowa. No troszkę to krzywe, postaram się coś jeszcze z tym poprawić. Ale to, to już poza odcinkiem. A teraz, co ja bym jeszcze chciał zrobić, to zamalować sobie tutaj to wszystko na zielono. Tutaj właśnie, żeby takie apartamenty mi powstały z pięknym widoczkiem w tamtą stronę. Mam nadzieję, że jakoś będą zadowoleni. Więc całe to tak naprawdę właśnie w tych mieszkaniach. Przy tym samym rondzie jeszcze zobaczymy. Teraz, żeby jeszcze ich jakoś tutaj zachęcić, to ja bym chciał zrobić jednak jakiś park może. Może coś z tych gotowych, na przykład, na przykład gdzieś tutaj taki jeden, Kawałeczek dalej może jakiś drugi, powinni być troszkę bardziej szczęśliwi, plus oczywiście jakąś klinikę, chociaż dostępność opieki zdrowotnej jest dosyć dobra, ale myślę, że i tak warto, żeby na nowym osiedlu po prostu klinika była, żeby też nie musieli jeździć nie wiadomo skąd. Tak samo z krematorium, gdzieś, gdzieś na przykład tutaj można by jakieś krematorium postawić, ewentualnie jeszcze może coś z tych rzeczy, na przykład ten ogród jogi, okej. I jego bym postawił. Chwilę, tutaj mamy jeden park, tu, nie, tutaj mamy jakieś parki, tutaj jest troszkę dalej może od innych parków, więc po prostu tutaj bym sobie ten ogród postawił. Teraz jakieś jeszcze ścieżki, ścieżka stąd, tylko to może, okej, tak. Ścieżka stąd dotąd, żeby jakoś łatwiej było przejść. Tutaj widzę, że jeszcze by się jakaś ścieżka przydała, na przykład w ten sposób. I to chyba wszystko, jeśli chodzi o ścieżki, no chyba, że jeszcze, okej, widzę, że jeszcze tutaj by się mogła ścieżka przydać, ale to też właśnie na jakimś łuku niech ona będzie i tutaj proszę mi się nie budować w takim razie, jeszcze to mogę minimalnie tutaj dosunąć. Zapotrzebowania w tym momencie jakiegoś wielkiego na te mieszkania widzę nie ma, więc może ja bym dodał na przykład troszkę biur, może jednak od tych torów będę się oddzielał biurami, a nie sklepami. Na sklepy w sumie właśnie nie ma zapotrzebowania, więc jakiś właśnie taki pas tych biur niech sobie tutaj będzie, może bez tego, okej, tutaj, no jakoś tak dotąd i myślę, że to powinno dosyć dobrze oddzielić. Jeszcze tylko tutaj prąd, tu coś mogę postawić, jakby tam jakieś budynki powstały, no i chyba ta dzielnica zacznie mi teraz jakoś żyć. Więc poczekajmy sobie troszkę, aż ona się jakoś rozwinie, a ja teraz może właśnie skorzystam z tych waszych pomysłów z Discorda, czyli porobienie jakichś takich skrótów na tym rondzie, no bo nie ma sensu, że osoby tutaj wyjeżdżające z parku, jak chcą podjechać na tą drogę, no to, to muszą przez rondo przejeżdżać, ewentualnie na autostradę, gdzieś tu, więc dosyć słabe jest tutaj w tym miejscu połączenie. Także skorzystam sobie może z takiej rampy autostradowej, ją oczywiście na ziemi bym tutaj chciał mieć i gdzieś tutaj za parkiem właśnie jakiś taki zakręt stąd dotąd. Chwilkę, może ja to zrobię na dwa razy. Najpierw tak, tylko czy ta kolejka mi tu nie będzie bardzo przeszkadzała? Może nie. Zrobię sobie to po prostu tutaj pod kolejką i tutaj gdzieś w tym miejscu. Ok. Czy to by dało się jeszcze troszeczkę wygiąć? Myślę, że by się dało, nie ma problemu. Jakoś tak tutaj i to raczej bym chciał zrobić tak, żeby też mi stamtąd jakoś nie kombinowali. To będzie tylko dla tych, co jadą stąd. Ok, czyli to będzie tak, tak I czy to będzie tylko pas do skrętu w prawo? Może być, może być. A wy sobie jedziecie tak, wy tutaj też wjeżdżacie tylko na ten pas, a wy jedziecie tu i tu. Wy też zostajecie tam na swoim pasie bez żadnych kombinacji, żadnych tutaj, żadnego zawracania w tym miejscu raczej bym nie chciał. Ok, w ogóle tutaj jest źle, ponieważ mamy cztery pasy, potem dwa i jeden, więc z dwóch pasów, czy tam nawet widzę, że z trzech, muszą wjechać na jeden. To mi się nie podoba. Także dwupasmowa autostrada w tym miejscu powinna być, chociaż przez kawałek. I z tej dwupasmowej autostrady też bym sobie zrobił jakiś skrót, właśnie powiedzmy, że gdzieś stąd dotąd. Tylko czy to mi się pod tą kolejką zmieści? Może ja to zrobię po prostu z drugiej strony. Stąd pierwsze co to niech to sobie idzie kawałeczek na ziemi. Gdzieś tak dotąd i tutaj teraz już automatycznie niech to sobie wjedzie na to. Pięknie, tylko to oczywiście musi być w drugą stronę. Tak i tak, to by trzeba jakoś... Hmm, to by chyba trzeba troszeczkę tutaj odsunąć. Ok, czy to teraz jakieś gładkie jest? Troszkę ciężko z tym. Jak, czy, czy to w ogóle da się wygładzić? Czy to, czy to takie musi być? No, coś tu się da wygładzić, <laughs> ale i tak to za dobrze nie wygląda. Ale mam nadzieję, że jakoś działać będzie to bardziej tam. Takie w sumie proste. Tutaj tą kolejkę wydaje mi się, że trzeba by troszeczkę inaczej puścić, czyli wyburzę sobie ten fragmencik tych torów, może to też sobie wyburzę dalej. Tory kolejki, stąd bardziej po prostu takim łukiem gdzieś tu i dopiero niech ona w tym miejscu przechodzi, tak i tak. Okej, nie musi iść jakoś tam bardziej tamtędy, to też widzę, że jest jakieś yy, dosyć krzywe. Czy to się będzie dało obniżyć? Coś mi się wydaje, że tutaj z tym może być yy, troszkę większy problem. Yy, To chyba po prostu będzie trzeba przesunąć troszkę dalej, ale ogólnie widzicie, o co mi chodzi, co ja tutaj zrobiłem, żeby to jakoś sensowniej działało. Tak i tak, może jeszcze tutaj jakieś pierwszeństwa poustawiam. Okej, niech to działa w ten sposób. Jeszcze tutaj trzeba by poustawiać, żeby oni jednak stąd skręcali tu, a tędy jechali tak. Okej, może ja sobie teraz wyczyszczę tych zablokowanych. Niech oni sobie też te nowe trasy tutaj znajdą. Stąd teoretycznie też mogłoby się przydać coś w tą stronę, tylko że tutaj jest ta sortownia, więc z tym może być troszeczkę ciężko. Ale gdybym tak na przykład tą sortownię przeniósł troszeczkę, na przykład na tą stronę, tutaj gdzieś może przy tym skrzyżowaniu, wtedy zyskuję tutaj troszeczkę miejsca i stąd można by spróbować jakąś tutaj jeszcze rampę poprowadzić. Gdzieś tak, może, może jakoś łagodniej tutaj i tutaj. Okej, czy to jakoś łagodnie, to znaczy to strasznie się gnie. To się strasznie gnie. Mi się wydaje, że to po prostu trzeba by zrobić troszeczkę dłuższe jednak, czyli dalej na tej autostradzie. Okej, gdzieś na przykład nawet stąd, czemu by nie? Stąd gdzieś wyjechać sobie. I wtedy ten fragmencik tutaj będzie mógł być troszeczkę dłuższy, to sobie mogę wyburzyć, to jakoś wygładzić bardziej, ok. No i teraz będzie tutaj dłuższy fragment, na którym ta droga będzie sobie mogła łagodniej jakoś zjechać. Można ją sobie też tutaj jakoś jeszcze wygładzić w ten sposób, wyrównanie, ok. Jeszcze minimalnie może to, no powiedzmy, niech to tak zostanie. Tutaj jeszcze trzeba zmienić sobie autostradę. Tak i tak, ok. I tutaj połączę sobie teraz to z tym. Może jakoś nad tymi torami mi się tutaj uda przejechać. Po prostu stąd tutaj, dobra. I teraz to jeszcze bym sobie lekko tutaj wygiął, to jakoś, to jakoś tak. Wy sobie tutaj skręcacie, ale tylko nie wiem, czy to <laughs> lepiej będzie działać. Troszkę tutaj będzie to namieszane, ale było troszkę tych propozycji na Discordzie, no więc spróbuję to zrobić według tych waszych propozycji, no i zobaczymy, czy to w ogóle jakiś sens będzie miało. To może być niżej tak naprawdę, to nie musi iść aż tak do góry, tak naprawdę to mogłoby być chyba na ziemi, także tak, tak i tak, okej. Czy to jest w miarę gładkie? Powiedzmy, no najwyżej, jeśli to by w ogóle nie spełniło swojej roli, to, to, to będzie trzeba jakoś totalnie przebudować, bo, bo coraz większe się to skrzyżowanie robi, a czy korki się robią coraz mniejsze? No nie powiedziałbym, więc <laughs> zobaczymy, co tutaj w ogóle z tym będzie. Tak się troszeczkę tutaj jeszcze poprzyglądałem i ten korek to głównie jest na tej drodze. Nie wiem, czy ta droga, która tutaj wjeżdża, no właśnie, ona tutaj może troszeczkę powoduje tych korków, więc jakbym ja ją sobie wyburzył, wtedy oni tutaj mają długą prostą i tak naprawdę dopiero na rondzie, dopiero na rondzie niech tutaj kombinują, wtedy może szybciej z tego ronda zjadą, mam taką nadzieję. Tutaj też nie wiem, czy ta sortownia nie powoduje jakichś korków, nie, no tak naprawdę z tym chyba nie ma problemów. Okej, ja myślę, że jeszcze z tym rondem to ja sobie powalczę może troszkę poza odcinkiem, a teraz wracając jednak w to miejsce, bo, bo je jednak trzeba by jeszcze troszeczkę rozbudować. Tutaj widzę, że mogłaby być jakaś droga, na przykład właśnie tak od tej ścieżki, gdzieś w tą stronę. Nie wiem, czy tutaj jakieś mieszkania, troszkę słabe miejsce na mieszkania, raczej właśnie na jakieś biura czy sklepy. Myślę, że nawet sklepy też, żeby te biura przy samym takim zjeździe nie były, więc jakieś takie małe sklepiki myślę, że mogą tutaj być jak najbardziej też, no właśnie, żeby wszędzie te wielkie sklepy nie były, bo to może też nie jest aż tak potrzebne. Okej, okay. Tutaj w takim razie może nie, może tutaj sobie zrobię więcej mieszkań na przykład. Dalej tych mieszkań jeszcze tutaj bym chciał troszeczkę, to sobie może jeszcze tak zamaluję, okej. W tym miejscu już nic nie miało być, tutaj jak najbardziej mogą być mieszkania, a jako że jest dosyć duże zapotrzebowanie na biura, czy tam fabryki, to jednak To miejsce też zamaluję sobie tymi biurami. Niech oni tutaj powstają, niech te biura tutaj powstają w takim razie. I teraz przydałby mi się tutaj jakiś transport. Mógłbym tak naprawdę przedłużyć sobie tą linię metra, która tutaj idzie z tych fabryk, gdzieś na przykład tu, potem nią lekko jakoś zawrócić pod to lotnisko, żeby tutaj jakiś punkt przesiadkowy był. Też mógłbym sobie tą linię tak naprawdę przedłużyć tutaj pod samo lotnisko, żeby właśnie dało się tam jakoś łatwiej dojechać, więc myślę, że po prostu tak zrobię. Jakąś tutaj właśnie podziemną stację metra, nie wiem czy gdzieś przy tym rondzie, można by przy tym rondzie, okej. Na przykład tutaj, dobra, i teraz schodząc sobie tym pod ziemię, tylko to może na automatycznym jednak zrobię, stąd gdzieś w tamtą stronę, teraz tutaj i podłączyć się do tego jakoś, okej. I teraz stąd dalej, teoretycznie można by gdzieś tam iść na wyspy, chociaż właśnie wyspy są obsłużone przez pociągi, więc nie wiem, czy tym metrem chciałbym tam jakoś wjeżdżać. Raczej to metro bym sobie tutaj gdzieś w ten sposób poprowadził, tutaj może jakoś zakręcił i tutaj bym zrobił jakąś taką większą stację w okolicach tego lotniska. Więc tą podziemną stację metra zrobiłbym sobie gdzieś na przykład tutaj, dobra, te tory może jeszcze troszeczkę sobie wyburzę. Yy, Zakręcik w tą stronę, tutaj jakoś tak i do tej stacji. Teraz przedłużyłbym sobie też tą linię, bo to jednak może się przydać. Yy, Tylko właśnie, jakby to miało wjeżdżać? Myślę, że mogłoby tak i tak. I ta linia też kiedyś może sobie gdzieś tam właśnie, myślę, że tamtą stronę odjechać. To znaczy ta idąca z tych fabryk, gdzieś tam by mogła pojechać. No nie wiem, albo tutaj na tą największą wyspę, albo gdzieś tam jeszcze zobaczymy. Zobaczymy, co, co tam dalej z tym będzie. Na razie sobie taki tor tutaj zostawię. Więc przesunę sobie ten przystanek stąd na to lotnisko. Okej, dotąd. Teraz po drodze jeden przystanek, drugi przystanek, to znaczy okej, teraz, teraz dopiero są dwa. Tutaj wrócę im te przystanki, te stacje tak jak były. Tutaj i tutaj. Okej, mamy to. I teraz jeszcze bym sobie przedłużył właśnie tą linię. Też po prostu będzie taki wspólny końcowy przystanek i tutaj musi być przystanek metra, bo to jednak jest taki dosyć duży węzeł przesiadkowy. Także to nowe osiedle powinno być teraz troszeczkę lepiej skomunikowane. No na razie tylko metrem. Możliwe, że kiedyś powstaną jakieś autobusy, możecie oczywiście jakieś tam swoje propozycje pisać. Tutaj jeszcze bym im zaznaczył te mieszkania, no i myślę, że dalej tym osiedlem będę się po prostu zajmował w jakichś kolejnych odcinkach, więc dziękuję wam bardzo za oglądanie i do usłyszenia następnym razem. Cześć, cześć!